3, 2, 1.
Cześć!
Cześć!
Witamy Was w 223 odcinku Kuriera Akademickiego, który poprowadzą dla Was Agata.
I Szymon. Wraz z ocieplającą się pogodą rozgrzewa się również entuzjazm naszych dziennikarzy w tworzeniu dla Was coraz to nowszych materiałów.
W dzisiejszym odcinku między innymi przyjrzymy się wystawie 90s Forever,
Zgłębimy działalność Niezależnego Zrzeszenia Studentów
dowiemy się więcej na temat spektrum autyzmu.
oraz opowiemy o sekcji sportowej Niepełnosprawni AZS.
Zapraszamy!
Zapraszamy! Boccia, bowling, tenis stołowy, a może pływanie. To tylko niektóre z dyscyplin uprawianych w sekcji sportowej studentów z niepełnosprawnościami UAM-u. Jej członkowie pokazują, że ograniczenia są wyłącznie w naszej głowie, a sport może być dla każdego. Więcej o działalności sekcji dowiecie się z materiału naszych dziennikarzy.
Strój sportowy gotowy, buty przebrane. Paulina, jak co środę, wyrusza na trening.
Myślę, że to jest jedyne takie miejsce, które stwarza warunki do naprawdę komfortowego rozwoju osób z niepełnosprawnościami.
Mowa nie o sali gimnastycznej na kampusie Ogrody, a o sekcji sportowej studentów z niepełnosprawnościami, której członkowie tam trenują.
Moja niepełnosprawność w pewien sposób ogranicza mnie z aktywności fizycznej, a będąc członkiem sekcji mimo wszystko jestem włączona w środowisko sportowe.
Paulina choruje na padaczkę, to jednak nie przeszkadza jej, by pod okiem trenera doktora Fryderyka Musielaka uprawiać swoją ulubioną dyscyplinę – boccie.
Ja często w wywiadach czy ludziom opowiadam, że trenujemy boccie, no to robią wielkie oczy.
Sport ten można trenować indywidualnie lub zespołowo. Zawodnicy muszą wycelować swoje bile, czerwone lub niebieskie, jak najbliżej wyrzuconej wcześniej białej. Trening bocci zakończony, ale to nie jedyna dyscyplina uprawiana w tej sekcji. Sportowe marzenia osób z niepełnosprawnościami spełniają się także na uniwersyteckiej pływalni.
Kocham pływanie, ale nigdy nie miałam właściwie okazji trenować tak bardziej pływania z uwagi na to, że nie bardzo chcieli jakby uczyć osoby, która jakby nic nie słyszy w wodzie. Więc jak usłyszałam o sekcji pływackiej dla osób z niepełnosprawnościami, to stwierdziłam, wchodzę w to.
Z uśmiechem pokonujemy nasze różne słabości.
A dzięki pływaniu jest to możliwe. Woda odciąża stawy i mięśnie, pozwalając na ćwiczenia, które nie zawsze da się wykonać na lądzie.
To jest pokonywanie barier takich, że ja nie mogę, ja nie potrafię, mi się nie uda. Po co?
Na to pytanie odpowiedź zna Milena, która na co dzień porusza się na wózku inwalidzkim.
Widząc też inne osoby, które jakby też zmagają się z podobnymi problemami jak ja, no to widzę, że po prostu takie rzeczy są możliwe i to jest mega fajne patrzeć na coś takiego, na swój własny rozwój.
Dla Mileny, Mai czy Pauliny sport to więcej niż forma aktywności. Sekcje, do których należą, są otwarte na wszystkie osoby z niepełnosprawnościami, gotowe, by przełamać swoje bariery. Dla Kuriera Akademickiego Aleksandra Waszak.
Lata 90. przywołują konkretne skojarzenia. Ortalionowe dresy, kasety z muzyką chodnikową czy magnetofon jamnik. Taki nostalgiczny obraz dekady może kształtować się nie tylko wśród starszych, ale również młodszych. Ile ten obraz ma wspólnego z rzeczywistością, sprawdzili dla Was Bartek, Anastazja i Bartek.
Jeśli jest słowo, jakim można opisać obecną modę, to mocnym kandydatem do tego tytułu jest nostalgia. Między innymi z jej powodu powstała wystawa 90s Forever. Popkultura w Polsce lat 90., którą od 22 marca można oglądać w Poznańskim Centrum Kultury Zamek aż do 27 lipca.
A jeżeli chodzi o pomysł na tę wystawę, to zrodził się on trochę z takiej bardzo osobistej potrzeby, to znaczy tutaj w moim prywatnym życiu pojawiła się pewna potrzeba powrotu nostalgicznego do lat mojego dzieciństwa, które akurat przypadają właśnie na lata 90.
Na wystawie można oglądać liczne eksponaty popkulturowe z lat 1990-1999. Zapytaliśmy także studentów o to, jak ten czas kojarzy się osobom, które nie pamiętają tej dekady.
Myślę, że z biedą w Polsce na przykład, ale też z różnymi kolorami.
Tak patrzę na lata 90., myślę szczególnie pod względem muzyki, pod względem tych różnych nurtów, które się wtedy pojawiały, między innymi grunge.
Lata 90. kojarzą mi się przede wszystkim z czasem, kiedy Polska zaczęła się powoli zbliżać się do Stanów Zjednoczonych.
Inną perspektywę do wystawy można było poznać także w Centrum Kultury Zamek podczas spotkania Dzika Dekada – Pogłosy lat 90. Zapytaliśmy uczestników panelu dyskusyjnego, co zaskoczyłoby obecnych młodych.
Myślę, że dużo zjawisk z takiego praktycznego życia codziennego, czyli na przykład to, jak niewielu ludzi miało w domu telefon stacjonarny, bo jeszcze gdzieś tak do połowy lat 90., nawet jeszcze w drugiej połowie lat 90. trzeba było dość długo na ten telefon czekać.
Myślę, że jak będziecie patrzyli na historię lat 90., to zobaczycie, że były już czasy większego chaosu niż obecnie.
Lata 90. to naprawdę wielobarwna dekada, niczym kolorowe pisemka i ortalionowe dresy. Pamiętać jednak trzeba, że o ile obecnie można przeżywać nostalgię do tej dekady, to ona miała naprawdę też mroczne oblicze, a obecna moda na nią wynika przede wszystkim z marketingowych pomysłów. Dla Kuriera Akademickiego Bartosz Kabaciński.
NZS to nie naukowy związek stolarzy, ani nawet największy zbiór sensacji. O tym, skąd wzięło się niezależne zrzeszenie studentów, czym zajmują się na co dzień oraz jak będą celebrować swój jubileusz, opowie w swoim materiale Stanisław, Magda i Wiktoria.
Niezależne Stowarzyszenie Studentów od 45 lat odgrywa kluczową rolę w organizowaniu dodatkowych działalności uczelnianych.
NZS powstał w roku 1980 jako, powiedzmy, młodzieżowy, studencki odpowiednik Solidarności. W dzisiejszych czasach oczywiście nie musimy już walczyć z systemem, ale pracujemy jako organizacja pomagająca studentom. Organizujemy różne wydarzenia charytatywne, zbiórki, jakieś na przykład prezentów dla dzieci, organizujemy honorowe krwiodawstwo.
NZS pozwala młodym ludziom działać i to jest dobre miejsce, żeby gdziekolwiek zacząć. Taka aktywność studencka, a później punktująca w dalszym życiu. Przyjaźnie, które trwają długo, dłużej niż sama działalność w NZS-ie.
Członkowie NZS-ów z poznańskich uczelni połączyli swoje siły, aby uczcić jubileusz wspólnym biegiem, na którym każdy chętny był mile widziany.
Prace nad biegiem się już zaczynały tak wakacje, kiedy to mieliśmy taki mały brainstorming z krajowym koordynatorem 45-lecia i tam padały różne pomysły, właśnie między innymi mural czy bieg, ale zdecydowaliśmy się na to wydarzenie. Bo to jest bardzo dobry sposób na integrację. Wiele osób tutaj przyszło ze swoimi znajomymi, ja między innymi też.
Obchody jubileuszowe wzbudziły pozytywne emocje także wśród uczestników imprezy.
Siostra powiedziała, jest bieg, ja mówię, dobra, to pobiegnę.
Fajnie, fajna organizacja, dużo wolontariuszy na trasie.
No 10 na 10. Podoba mi się, na pewno wziąłbym jeszcze raz. Może na 50-lecie, <laughs> zobaczymy.
Teraz już dobrze. Po samym biegu musiałem poświęcić chwilę, żeby dojść do siebie.
A po zawodach wręczenie nagród i wspólne świętowanie.
NZS od 45 lat zrzesza studentów, organizując rozmaite inicjatywy, takie jak bieg jubileuszowy. W najbliższym czasie będziemy mogli doświadczyć więcej ich działań. Dla Kuriera Akademickiego Magdalena Wilczyńska.
Kwiecień jako miesiąc świadomości autyzmu kojarzy się z kolorem niebieskim. Ma on na celu edukować ludzi, którzy mają niewielką wiedzę o tym zaburzeniu neurologicznym. Czym jest autyzm oraz gdzie osoby te mogą szukać wsparcia w Poznaniu, w materiale Natalii oraz Justyny.
Dobrze, a czy wiedziałaś, że kwiecień jest miesiącem świadomości autyzmu?
Tak.
Nie. Tak całkowicie to nie.
2 kwietnia to Światowy Dzień Świadomości Autyzmu, powstały z inicjatywy Kataru i poparty przez ONZ w 2007 roku. Ma na celu zachęcanie do podejmowania działań wspierających poprawę jakości życia osób z autyzmem. Spektrum autyzmu obejmuje zaburzenia neurorozwojowe o podobnych cechach, ale w różnym stopniu nasilenia i sposobie występowania.
Myślę, że te szeroko pojęte umiejętności emocjonalno-społeczne stanowią największe wyzwanie.
Do innych najczęściej wymienianych cech należą m.in. specyficzne zainteresowania, wysoka wrażliwość na bodźce sensoryczne czy trudności w nawiązywaniu i utrzymywaniu relacji.
W celu rozwoju umiejętności społecznych osób w spektrum autyzmu organizowane są różnorodne zajęcia grupowe i integracje.
No fajnie tak się czasami jest grupowo spotkać i coś razem wspólnego robić.
Najwięcej radości sprawiają mi gry, takie jak Szkoła Alchemii.
Warsztaty plastyczne, dyskusyjny klub filmowy czy gry planszowe i sportowe to spotkania organizowane dla autystów w Kuźni Talentów. Działa ona w ramach Poznańskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Autyzmem Pro Futuro, które wspiera osoby w spektrum już od ponad 3 dekad.
Udzielamy wsparcia na różnym zakresie. Od diagnozy poprzez wsparcie indywidualnej terapii, gdzie obejmujemy wsparciem pedagogicznym, logopedycznym, psychologicznym, czy też z edukacji seksualnej dzieci, młodzież i także dorosłe osoby, po wsparcie w formie zajęć grupowych.
Oprócz stowarzyszeń i fundacji, w Poznaniu istnieje wiele różnych inicjatyw stworzonych z myślą o osobach w spektrum autyzmu. Są to m.in. ciche godziny w galeriach handlowych i sklepach spożywczych oraz mieszkania treningowe dla osób z ograniczoną sprawnością. Jednak czy takie działania są wystarczające, by poprawić jakość życia osób z autyzmem?
Że jak ktoś jest w tramwaju czy gdzieś i mówi do siebie, to jest choroba, od razu człowieka nie potępiać.
Wzajemna tolerancja i takie patrzenie na drugą osobę z perspektywy tej większej dozy empatyczności, a nie z góry ocenianie jest, myślę, że niezwykle, niezwykle ważne.
Każda osoba w spektrum autyzmu jest wyjątkowa i tak powinna być traktowana. Cytując znanego pedagoga specjalnego, jeśli poznałeś jedną osobę z autyzmem, to znaczy, że poznałeś jedną osobę z autyzmem. Kwiecień to zaledwie jeden miesiąc przeznaczony budowaniu świadomości na temat autyzmu. Jednak edukować się i wspierać powinniśmy cały rok. Dla Kuriera Akademickiego Natalia Urbańczak.
A ktoś 1, 2, 3 mówi?
3, 2, 1.
Expo 2025 zbliża się wielkimi krokami. Wśród uczestników m.in. studenci z Poznania, którzy będą reprezentować Polskę na tym prestiżowym wydarzeniu. Więcej o tym w materiale Huberta i Małgorzaty.
W tym roku japońska Osaka stała się gospodarzem jednej z największych wystaw światowych Expo 2025. To właśnie tutaj spotykają się nowoczesne technologie, promocja turystyki i kultury z całego świata, a także innowacyjne projekty społeczne.
Dzięki Expo między innymi możemy poznawać ludzi przeróżnych tak naprawdę osobowości, przeróżnych kultur, tradycji i dowiadywać się od nich więcej na temat ich własnych krajów.
Na Expo można odwiedzić także polski pawilon, którym m.in. zajmują się studenci japonistyki z różnych uniwersytetów.
Ale z każdego tego dużego 9 osób i z prywatnych bodajże po 4.
Polska jest prezentowana na pawilonie narodowym o powierzchni blisko 1000 m2. Nasze państwo będzie ukazywane jako kraj, którego głównym zasobem są ludzie. Kreatywni, otwarci i wykształceni. Oprócz tego położono nacisk na tworzenie kontaktów biznesowych i łączenie tradycji z innowacyjnością.
No i też bardzo ważne jest to, żeby pokazać, jak ja to mówię po troszeczkę japońsku, polskie omotenashi. Omotenashi jest to słowo z japońskiego, które oznacza gościnność i myślę, że jest to nasz motyw przewodni podczas pracy. Czyli staramy się sprawić, żeby nasi goście czuli się tak, jakby nie byli w Japonii, w pawilonie polskim, tylko jakby naprawdę mogli doświadczyć trochę Polski.
Studenci UAM-u będą wspierać polską wystawę jako przewodnicy, tłumacze i ambasadorzy polskiej kultury.
Jako obsługa pawilonu Polski nasza praca polega na tym, aby być w kontakcie z gośćmi pawilonu. To my ich zapraszamy, wpuszczamy do pawilonu, witamy ich, prowadzimy ich po wystawie, odpowiadamy na pytania, pilnujemy, dbamy o to, żeby wszystko podczas dnia szło płynnie i bezproblemowo.
Aby móc prezentować Polskę podczas tak prestiżowego wydarzenia, studenci UAM musieli przejść wieloetapowy proces rekrutacji.
Proces rekrutacji składał się z czterech etapów. Pierwszym z nich było wysłanie CV i aplikacji, drugim nagranie filmiku lub prezentacji na swój temat, w trzecim etapie była rozmowa online, a w czwartym również rozmowa, w której musieliśmy się wykazać znajomością materiałów na temat Expo, które nam zostały wcześniej wysłane.
Wymagana była także znajomość języka japońskiego.
Wymogi były znajomość języka japońskiego na poziomie N2. To jest taki egzamin ogólnoświatowy, egzamin języka japońskiego. N2 to jest taki poziom dosyć wysoki.
Pod względem językowym tutaj jakby specjalnie się nie martwiliśmy, bo nasi studenci są po prostu świetni i jesteśmy <laughs> dosyć tacy pewni ich zawsze dobrych rezultatów.
Światowa wystawa potrwa aż do października. Przed studentami z UAM pół roku pełnego wyzwań, intensywnej pracy, ale i bezcennych doświadczeń. W samym sercu jednego z najbardziej orientalnych krajów świata.
To już wszystko, co przygotowali dla Was nasi dziennikarze.
Jeśli odcinek Wam się spodobał, zapraszamy do odwiedzenia naszego Facebooka, Instagrama, YouTube'a oraz TikToka.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!